Pierwsze 30 sekund, zaraz Ci powiem, jak sprawić, żeby klient Cię zapamiętał i chętnie do Ciebie wracał. Po pierwsze, słuchaj uważnie. Klient chce czuć, że jest dla Ciebie ważny, a nie jest tylko kolejnym numerkiem. Jeśli pojawia się regularnie w Twoim lokalu, zapamiętaj lub zapisz jego imię, ulubiony napój. W ten sposób sprawisz, że przywiąże się do Twojej firmy. Po drugie, dostosuj się do jego stylu. Nie każdy lubi oficjalne rozmowy. Czasem luźne podejście działa lepiej, więc zamiast dzień dobry panu, zapytaj: cześć, co u Ciebie? Po trzecie, dodaj coś ekstra. Szybka rada, mały gest, drobny prezent. Małe rzeczy robią ogromną różnicę. Przykład. Klient przyszedł do Twojego salonu fryzjerskiego. Zrób małe menu. Daj klientowi możliwość wyboru kawy. Takie drobne gesty robią ogromną różnicę. A Ty masz jakąś ciekawą historię z obszaru obsługi klienta, którą możesz podzielić się niżej?